One nie miały innej możliwości, świat je taki uczynił. E, dziewczyny, które e, od początku e, mają pewne wyobrażenie o swojej kobiecości inne od tego, jakie mają standardowe osoby standardowo myślące, bardzo często w mniejszych miejscowościach budzi od razu agresję. I ten brak przystosowania do takich standardowych ról bardzo często naprawdę potrafi budzić tak krzywdzące zachowania wobec tych osób, że trudno im się dziwić, że one w pewnym momencie zaczynają reagować agresją. Bardzo nam zależy, żeby czuły się tu w pełni akceptowane. Bardzo nam zależy, żeby czuły się tu szanowane. To jest ogromna siła projektu Lady i to jest też powód, dla którego ja uwielbiam ten program. I to jest też powód, dla którego czuję misję tego programu i chciałam w nim uczestniczyć w tej piątej edycji, mimo tych szczególnych okoliczności, bo my mamy naprawdę tu poczucie robienia czegoś realnie dobrego dla tych dziewczyn. Co one później z tym zrobią, to jest ich sprawa. I y, bardzo często wiele z nich y, pozornie wraca na dawną ścieżkę, ale to jest bardzo często pozorne. Natomiast wiele z nich odbudowuje się tym naszym szacunkiem i naszym zaufaniem, które tu dostały. I to jest piękne, móc uczestniczyć w, takich, w takiej pozytywnej przemianie.